Szanowni rodacy mieszkający w naszej ojczyźnie i poza granicami kraju, ja marzę o tym, aby Polska była wolna, niepodległa, by ludziom żyło się dobrze. Nie marzę o tym, o czym marzyli inni. Jeden marzył o Irlandii, drugi mówi, że zaczyna marzyć, że Polska jego marzeń, a ja chciałbym, żebyście wy z zagranicy mogli wrócić do Polski i tu realizować swoje marzenia, wasze marzenia, nie moje marzenia. Żeby ci, którzy mieszkają w Polsce, mogli realizować swoje marzenia. Marzenia o tym, aby mieć pracę, godziwą zapłatę za nią, aby móc wykształcić dzieci, mieć należytą opiekę zdrowotną, liczyć na to, że państwo zapewni bezpieczeństwo. I to są marzenia realne. Mój program znacie. Mój program nie jest programem marzyciela, tylko jest programem realisty, twardo stojącego na ziemi. Ja, jako Andrzej Lepper, nie wstydzę się czwartej Rzeczypospolitej. Potrzebna jest czwarta Rzeczypospolita, ale nie w wykonaniu Kaczyńskiego, ale czwartej Rzeczypospolitej, gdzie na pierwszym miejscu będzie człowiek, jego godność, szacunek dla człowieka, dla ludzi starszych, szanse dla tych, którzy pracują i szanse dla młodzieży. Takiej Rzeczypospolitej chcemy.